Zadzwonił, że kurwa mega się zajebiście czuł i że mega świadomość, mega przygotowaliśmy się we dwóch i...
Cześć wszystkim, Małgorzata Brzezińska dla kanału Koloseum. Ze mną zwycięski Paweł Tyburski. Dzień dobry.
Cześć, witam.
W końcu ten rewanż, chyba bardziej wyczekiwany jednak przez twojego przeciwnika. Jakie twoje wnioski z tej walki?
Że zrobiliśmy fajną robotę i że nie ma tutaj przegranego. Alberto był fajnie przygotowany, ja nabrałem trochę jeszcze większego doświadczenia z racji też pojedynków, które toczyłem. No i wynikiem było to, jak to wyglądało. No i cieszę się, że wygrałem, ale mówię, Alberto zajebisty ziomek i tu też nie chodzi. To jest sport. Tu raz ktoś wygra, raz przegra i cieszę się, że to moja ręka powędrowała w górze, ale cieszę się jeszcze bardziej, że mamy fajną taką relację z Alberto i zrobiliśmy piękną rzecz dla rodzin potrzebującej, a to nie, jeszcze nie pierwsza akcja, bo zaskoczymy na pewno w chuj czymś, co się... No, trzeba cały czas iść do przodu.
Wiele się mówiło o tym, że Alberto sprogresował, było to widać podczas jego ostatniej walki. Czy ty, wychodząc po raz kolejny z nim do oktagonu, zauważyłeś te zmiany?
Tak, zauważyłem. Do tej pory mnie znowu kurwa ręka boli, bo mnie kurwa okopał i te fronty ma mocne. Nawet teraz przyjąłem na bebechy i tak kurwa przez 15 sekund na bezdechu delikatnym musiałem być. No ale fajnie, wyczekałem go, doświadczenie, mądrze zawalczyłem i wygrałem. Cześć!
Doświadczenie, ale chyba i kondycja u niego też siadła. Myślałeś w tamtym momencie, że on już nie wstanie, czy miałeś nadzieję, że potrwa to do końca?
Ja już tak widziałem, że chyba nie będzie miał ochoty wstawać, nie?
Największe zaskoczenie dzisiejszej gali dla ciebie?
Nie wiem, nie oglądałem tak, tylko zaskoczenie mojego... To nie zaskoczenie, tylko szkoda małego brata po prostu, bo wiem, żeby wygrał tą walkę i szkoda, no szkoda, życie.
Wy zawsze tak te ciosy dajecie tak mocno, że przy jakimś nieodpowiednim ułożeniu nogi, ręki może wam się stać krzywda i Piotrek jest tego dzisiaj doskonałym przykładem. Czy ty z nim miałeś okazję porozmawiać, kiedy wyjeżdżał tutaj?
Napierdalamy. Tak, zadzwonił, że kurwa mega się zajebiście czuł i że mega świadomość, mega przygotowaliśmy się we dwóch i co było widać, luz, opanowanie, taki kurwa light miał Piotrek w tej walce. Gdyby kurwa te kolano weszło Piotrka, to tam z zadymy nie byłoby co zbierać. No ale spokojnie, myślę, że na kolejnej walce pokażę.
Jaka to jest konkretnie kontuzja u Piotrka? Czy ty już od niego...
W śródstopie, ale jeszcze nie wiadomo.
I jeśli chodzi o rekonwalescencję, czy myślisz, że to potrwa u niego dłużej?
Miesiąc pewnie będzie git.
Dobra, to czekamy w takim razie na następne walki. Dzięki wielkie i lecisz.
Dzięki, wszystkiego dobrego.
Pa!